Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie wraz z Mariolą, która niestety zostaje zmuszona wstać troszkę wcześniej, bo Ali znowu niszczy łóżko. Także takim akcentem sobie zaczniemy kolejny odcinek, w którym Zuzia będzie miała kolejnego szczeniaczka. Jest brudna, co mi przypomniało, że Mariola musi dzisiaj wykąpać pieski. No tak co drugi dzień, no czasami codziennie, ale raczej co drugi dzień, no wykąp tą Zuzię. Że tak co drugi dzień trzeba by było. Bez sprawdzania nawet tej higieny. E, pochwal, e, wykąp Ali. A bo już jest kolejny wtorek. O ja, nie zwróciłam uwagi, jak ten czas leci. E, pochwal ją. No i jeszcze musimy wykąpać Bąbla, który był bardzo grzeczny. E, dawaj te rachunki mi tu. Co to za... A, Remus, okej. E, co, ile to mamy? A, już mniej niż ostatnio, to dobrze. Teraz fajnie by było, jakbyś sama siebie ogarnęła, no bo już dwunasta. E, I zrób sobie na śniadanie może tost z serem. Mm, czyli dzisiaj jeszcze e, urodzi nam się Dali. Ty napełnij te miski, bo widzę, że są puste, jak ugotujesz i zjesz. To sobie odłóż. O, fajnie. Czyli zwierzaki zaczynają mi głodować. Bo znowu się zapomniałam z tymi miskami. Tutaj jest jeszcze miska i Buda. I w sumie e, poza tym, że jeszcze jeden szczeniak nam się urodzi, to ja nie mam większego planu na dzisiejszy odcinek, bo e, na długo, długo, długo będziemy zablokowani. A będziemy potrzebować jeszcze tylko jednego szczeniaczka. Tak naprawdę.
A few moments later.
Jest już dwudziesta, więc standardowo lecimy rytuałem kończącym dzień, czyli Mariola pisze sobie artykuł i idzie spać. A ja do Was wracam, jak będzie się działo coś ciekawego. Wiecie, co ja właśnie odwaliłam? Ponieważ e, psy zaczęły mi wyć nagle i szczekać i myślałam, że Napoleon odszedł. Bo gdzieś w mojej głowie dalej miałam, że on dalej z nami jest, a przecież on w poprzednim odcinku już odszedł. Dlatego czekamy na tego ostatniego szczeniaczka. Mózgu, ogarnij się. Oj, oj, oj.
Gdzie jest Zuzia? Szczeniak. No wiadomo, jakby wiadomo było, jak się będzie nazywać, czyli Dali. Ja zapomniałam powiedzieć, że postanowiłam na Cali mówić Sali. Jakoś tak wygodniej. Ja mam problem z innym imieniem, następnym. Tylko że ja nie wiem, czy będzie potrzebne. Bo mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zwierzaków. I ten tego ostatniego najprawdopodobniej trzeba będzie adoptować ze schroniska. Już potem, tak na sam koniec. E, więc na Dali mi się to skończyło. Czyli mamy Ali, e, Bali, Sali i Dali. E, szczeniaki e, urodzone w grze. E, no i teraz co? No tutaj zostało dziesięć dni e, Zuzi do bycia emerytem. Jeszcze zanim odejdzie, to uhuhu. No ale szczeniaczki muszą nam jeszcze dorosnąć, także myślę, że tym się będziemy zajmować w dzisiejszym odcinku. No dobra, i psy wykąpane, teraz ty. Kiedyś na pewno doczekasz się własnej wanny. Mariola, jak mogłaś toaletę zapchać? Proszę cię. Tak, znowu jesteś fit. Cieszy mnie to bardzo. I jest ta godzina. Czekaj, bo coś z Salim. Aha, chcę się po prostu załatwić. I chodź tu. To jest kolejny szczeniak, który zaczyna Sali, nie Sali, co ja gadam. E, który załatwia się poza domem tak po prostu. Chyba tylko z bąblem był problem. Ale ty masz coś do zrobienia. Wszyscy wiemy co, bo jest już wieczór. Ja najprawdopodobniej większość wycinam, bo nic ciekawego się nie dzieje, za co was przepraszam. Ale najbliższe odcinki, dopóki nie spełnimy tej aspiracji, chyba tak będą wyglądać. No przynajmniej dopóki Zuzia już nam się nie zestarzeje. I jeszcze komputer zepsułaś, naprawiaj. Ten komputer jest nam potrzebny. Cieszę się, że ten tydzień był wspaniały. E, o dziwo, tutaj wszystko jest czyste, a buty czyste? Hmm. Trochę to podejrzane, Mariola. Dali. Gdzie to pod drzewko? No ja nie wierzę, jakie grzeczne są te szczeniaczki. Jak tam z dniami u was? A, ta dwójka ma już urodziny. Tylko coś im się zapomniało chyba.
Halo? O. Mm, Sally wygląda jak mama. Cała jak mama. Więc Bali prawdopodobnie też będzie tak wyglądać. Dobra, bo mi tutaj jeszcze Bali brakuje. Fajnie jakby wstał i dorósł, żebyśmy zobaczyli, czy... Ojej, jakie to było słodkie, jak on się wdrapywał. Dawaj. Rośniesz? Też wyglądasz tak samo? Ojocie. Mamy trzy takie same psy. Ciekawe. Ale ciekawe, co z ciebie wyrośnie. No, Dali będzie troszkę inny. A ciekawe, dobra. Nie, nie losowałam smoczkiem, nic takiego w sumie nie robiłam. Mm. Zanim te szczeniaki się urodziły. Ten odcinek też nagrywam zaraz po następnym, żeby, nie, żeby to mieszanie było. Ale no kurka. Wszystkie psy takie same. Dobra, no to teraz co? Mm, musimy dać im obrożę. A ja tak w ogóle to Bąblowi, Bąblowi nie dam obroży, nie? Zapomniałam! Dobra, to mniej tą białą. Mm, niech jeszcze teraz e, Bąbel przyjdzie też po tą białą. A nie, bo przecież duże psy mają znowu inne obroże. Dobra, no to mniej tą w zebrę. I została... Nie, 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 nie. E, została... Mam tylko Sali. Dobrze pamiętam, że Sali to jest ona? Ali? Tak, Sali to jest ona, a Bali to jest on. Dobra. I Dali to też jest chyba on. Możesz mieć tą obrożę. Okej. Wszystkie zwierzaczki już mają ładnie obrożę. Jeszcze tylko Dali nam musi dorosnąć, żeby dostać obróżkę. Jeszcze dwa dni. I ja miałam sprawdzić. E, tak, Dali to jest on. I tak zapomnę pięćset razy jeszcze. Szczególnie, że te psy wszystkie wyglądają tak samo. Myślę, Mariola, że dzisiejszy dzień to my zaczniemy od napełniania misek, bo ja widzę, że już są puste. I czy dzisiaj jeszcze... Tak, dzisiaj dalej będzie nam dorastał. Ale my chyba sobie dogramy do momentu, aż yy, Zuzia się nie zestarzeje. Żeby ten odcinek też nie był... Nie, zostajemy. Żeby ten odcinek też nie był jakiś e, długi. Ale ja tak myślę, słuchaj, czy ty szczeniaka możesz wziąć ze sobą?
Nie. Dobra, to poczekamy aż dorośnie i myślę, że pójdziemy, żeby coś się dzisiaj jednak działo z tymi zwierzakami do jakiegoś parku. O, Dali, chociaż jeden wygląda inaczej. Wygląda jak mama. Kopia mamy, nie. Wszystkie te szczeniaki to kopia mamy się zrobiła. O, ale przynajmniej wygląda inaczej, więc nie będę chociaż jego mylić. Mm, dobra, no to skoro Dali już nam wyrósł na zdrowego, pięknego psa, to ja myślę, że pojedziemy sobie z nimi do parku dzisiaj. Może słoneczny park odwiedź mnie? W przedmieściu? Te wszystkie psy w tym, do tego samochodu, no nie widać ich tutaj. Chociaż nie, tutaj e, któryś jest na przodzie. E, który to miał? E, tak, właśnie. Bali. Siedzi sobie na przodzie. A jak słodko. Dobra, jedźcie do tego parku. Okej, no jesteście w tym parku i on jest strasznie mały. Ładny, ale mały. Ale dobra, no ważne, że gdzieś wyszli, nie? Ale przywitanie! No ja nie mogę. E, pochwal go za, za siusianie poza domem, chociaż tu się w domu nie da, ale okej. E, jeszcze Ali. Kurde. Nie niszcz sali. Ledwo przyjechaliśmy. No i te też. Ledwo żeśmy przyjechali. Bąbel poszedł spać. Mm, zamów sobie kawę, bo chcesz. Tak wyskoczyłaś do parku z pieskami na kawę. Czemu by nie? One się tu z simami bawią, spoko. E, no to jakieś flirty z Benkiem naszym. A przecież już tak twierdził, że się nie przyjaźnicie. Halo, halo. Może byś podała te hot dogi? Chociaż może nie. Znaczy tak, żebyś ty sobie mogła zjeść. Jak już je zrobiłaś, to czemu by nie, nie? Ja myślę, że jest taka godzina, że mogłabyś wracać do domu, bo masz jeszcze coś do zrobienia. E, bo e, mamy wampira.
Wampir, ale to jeszcze nie teraz, dobra? To jeszcze nie ten moment. Znaczy, e, słuchaj, możesz pogadać tylko tak, żebyście się poznały? Tak z tą czarownicą? I w sumie tylko tyle jeść do domu. Żeby nikogo nie gryzła. Okej? Chociaż trochę mnie to kij w tym otoczeniu. Dobra. A jak kto teraz siedzi na przodzie? Dali! Dali? Dobrze myślę? Nie, Zuzia! Zuzia siedzi teraz na przodzie, a reszta niech wsiada na tył, dawać. O, przyjechała ferajna. Nie, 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 słuchaj, jest taka godzina, że ja bym chciała, żebyś pisała kolejny artykuł, bo coś nie zarab... Aha. Bo coś nie zarabiasz na nich, nie wiem, gdzie ty się wyspałaś. Bo przez ostatnie kilka dni ona nawet do tysiąca nie dobija. Znaczy i tak zarabia, nie? Bo fajnie by było między odcinkami znowu coś w tym domu e, porobić. No, dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Nie wiem, co jest grane, jej się nie chce spać. Fajnie. Czy to po tej kawie? Tu pochwal sali. Ej, się może pobaw trochę. Masz trochę mało towarzystwa. I jest ta godzina, że ja myślę, że e, standardowo idziesz pisać artykuł i, i spać, bo jutro przyjdą nam rachunki. A ja już wspominałam, że fajnie by było między odcinkami coś zrobić znowu w tym domu. No i teraz tysiąc sto pięćdziesiąt jeden to mi się podoba. Czas na poranną kontrolę misek. Eee, no oczywiście. Nie, to jest pełna czy... Nie, pełna, pełna. Wydawało mi się, że jest puste. Na czyszczenie legowisk i bud. Kąpanka były wczoraj, także masz... Jak póki co masz luz. I znowu zatkałeś. Znaczy ja wiem, że byłby czas już to powymieniać, no ale... No ale nas nie stać. Ciekawe, ile teraz zostaniemy za rachunki. No, czterysta cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt. Co ta toaleta tam jeszcze? Także, także na razie jesteśmy na, dalej na tym samym poziomie. Z rachunkami oczywiście. Ale no będą rosły, będą.
A tym bardziej, że tak jak mówię, dobrze by było ruszyć już w końcu trochę z tym domem. Znaczy, jak już nie będzie zwierzaków, to ja planuję tu zrobić taki pokój jakby do imprez. Już na stałe tak będzie, bo do zwierzaków chyba nie będziemy już wracać. Chcesz się zaprzyjaźnić z tą e, wampirzycą? No ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Świnka? Świnka! Jaka ty słodka jesteś. No nie mogę cię zaadoptować, bo e, nie ma miejsca już w rodzinie. Mariola! Jezu, znowu się gdzieś wyspałaś po drodze? Czy mi się wydaje? No i dzisiaj znowu dziewięćset pięćdziesiąt tylko. No co jest? No Mariola, dzisiaj będziesz musiała wcześniej wstać. Wcześniej wstać powiedziałam. Bo trzeba tu legowisko umyć. E, i, i, i wziąć się za kąpanie psów. Już jak poprzedniego simowego dnia sprawdzałam, to już tam no z tą higieną tak trochę. Więc no trzeba, yy, trzeba się tym zająć.
Three weeks later.
I, i, i dali. Akurat próbował uciec, widzieliście? Ale Mariola go tam kątem oka przyuważyła. Na szczęście nie uciekł, to naprawdę są ładne. No po wykąpaniu sześciu psów, no ma prawo się zepsuć. I teraz Mariola, musisz się zająć sobą, a ja jeszcze zrobię kontrolę misek. Zaraz będą płaczki, że psy głodują. Nie, no bez jaj. Dobra, Mariola, słuchaj, ja myślę, że to jest ta godzina. Zaraz ja sobie zobaczę, kto nam tam wyszedł dzisiaj. Dzisiaj wyszedł nam Baron i Klimkowa. O! Nie, no i zepsułaś ko- kolejną rzecz. Nie. Naprawiaj ten komputer. I znowu? Co z tobą? To był drogi komputer. A ty go tak psujesz od... Tak, tak po prostu. Zjedz sobie tosta. Kto tam nam dzisiaj dziury kopie? Szaman! Eee... Krótsza wersja Klimkowej. Tak przebiegła ta wiedźma, ja myślałam, że to Klimkowa. Miałam takie what the heck? Nie, nie drzemaj, bo potem nie będziesz chciała spać. Myślę, że dzisiaj na obiad podasz sobie łososia.
Tak, żeby zapełnić się trochę tą lodówkę, jak potem nie będziesz miała czasu na gotowanie, będziesz robić rzeczy ciekawsze niż pilnowanie psów i zajmowanie się nimi. Czekaj, chwila, moment już. A. O Jezu, bo ja zapomniałam ci dać, żebyś ty pisała ten artykuł i położyłam cię po prostu spać. Wybaczcie mi to. Ale po prostu ja czekam teraz tylko, aż e, Zuzia będzie emerytem. Tak te gry, te dni gry. E, te dni po prostu sobie lecą. O tak, Zuzia się zestarzała. Ta suka zaczyna się starzeć. Może nadeszła pora, by mogła odpocząć i polenichować na słońcu. Ona całe życie lenichuje. Taka jest prawda. Taka jest prawda. Co ty robisz? Co ty robisz? No dobrze, stało się, szczeniaki e, nam dorosły, znaczy w dzisiejszym odcinku urodził się Dali. Dorosły nam Mariola, nie uciekaj. E, dorosły nam wszystkie trzy, czyli Bali, Sali i Dali. Oraz Zuzia już się zestarzała, także w następnym odcinku będziemy czekać, aż Zuzia, no niestety, ale odejdzie. No i zobaczymy, czy będzie kolejny szczeniak z Ali i Bąblem, czy jednak kogoś tam zaadoptuje jeszcze ze schroniska na sam koniec i czy to w ogóle się zaliczy, jeżeli chodzi o tą aspirację. Także w tym momencie zapraszam Was do komentowania, zostawiania łapek w górę oraz subskrypcji i widzimy się w następnym. Bye!